Witam serdecznie, ja jestem Mutu. Dzisiaj zrobimy sobie unboxing chińskiego telefonu, jakim jest Media Droid Imperius MT7003. Jak możemy zobaczyć, pudełko wygląda tak, dosyć spore. Tutaj we właściwościach producent informuje nas o takich parametrach smartfona jak szybki procesor 1 GHz, jednordzeniowy. System operacyjny to Android 4.0 Ice Cream Sandwich. System dwóch kart SIM, ponieważ jest to dwusimowiec. Transmisja danych 3G, Edge, HSDPA i HSUPA. Wbudowany system nawigacji GPS, AGPS. Karta sieciowa Wi-Fi, Bluetooth 2.1, 5-calowy ekran pojemnościowy 480 na 800 pikseli i ma 600 milionów kolorów. Z tego, co się dowiedziałem, <clears throat> jest to ekran AMOLED, ponieważ w tych pierwszych produkowanych Imperiusach, którym się odklejały ekrany, stosowano właśnie AMOLED. Dwie kamery, przednia 0,3 megapiksela i przednia 5 megapikseli z autofokusem i diodą błyskową. Obsługa kart microSD o pojemności do 32 GB. Sensory światła, zbliżenia, położenia, cyfrowy kompas, przenośny punkt dostępowy dla Wi-Fi i Bluetooth, duża bateria litowo-jonowa 3200 mAh, funkcja oszczędzania baterii, wielojęzyczny interfejs użytkownika i niewielka waga, tylko 191 gramy. Wymiary 147 na 2 razy 79 na 5 razy 9,7 mm grubości. Teraz otwórzmy sobie pudełeczko. Do smartfona przejdziemy później. A teraz zobaczymy, co jest w pudełku. Słuchawki douszne całkiem dobrej jakości. Widzimy takie fajne czerwone. Tylko posiadają taki inny wtyk, co na trzy te bolce i inne na dwa bolce wypadają, co jest dla mnie wadą. Ładowarka standardowa, kabel micro USB, Instrukcja obsługi, także w języku polskim. No i tutaj paragon 800 zł. To by było na tyle. Telefon wygląda tak. W następnej części zajmiemy się recenzją telefonu. To byłoby na tyle. Zapraszam do następnej części. Trzymajcie się, hej.